Nagrywa się, nagrywa. Witajcie serdecznie, z tej strony Anna Tarot. Zapraszam na czytanie na 2025 rok, na czytanie roczne osoby spod znaku wagi. Wagi słonecznej, ascendentalnej, marsowej, księżycowej, wenusowej. Tam, gdzie macie wagę, tam sobie dopasujcie. Przede wszystkim słuchamy albo ascendenty, albo słońce, ale też w innych aspektach też to czytanie może Was dotyczyć. Jeżeli któraś z wag ma ochotę na czytanie roczne indywidualne albo na czytanie jakieś bieżące, nieroczne, to zapraszam, numer telefonu macie w opisie do filmu, a więcej szczegółów na www.annalempa.pl. No dobra, co my będziemy robić? Zacznę od końca. Na koniec czytania wyciągnę dla Was kartę z kart pozytywnej kreacji i to będzie przesłanie od Waszej duszy dla Was. To odkładam na razie na bok. Z słowiańskiego tarota Złotego Koła Życia będziemy wyciągać radę na każdy kwartał, czyli 4 kwartały, 4 rady. Też na razie na bok. No i karty te <clears throat> bieżące na poszczególne miesiące 2025 roku z tarota snów. To chyba tyle takich rzeczy organizacyjnych. Myślę, że możemy zaczynać. W takim razie, wagusie, wy moje kochane, czyszczę karty i tasuję. Proszę o informacje dla wag, jak się będą układały energie w całym 2025 roku dla Was, wagi. Wagi w 2025 roku, jak to wszystko się będzie układało w poszczególnych miesiącach od stycznia do grudnia 2025 roku. Oczywiście z przełożenia weźmiemy sobie kartę, która będzie mówiła o takiej ogólnej energii dominującej przez cały ten rok. 2025 dla wag. Wagi, wagusie, jak to dla Was będzie wyglądało. Ogólna energia dla wag, no i zobaczcie, umiarkowanie. No umiarkowanie to umiarkowanie w jedzeniu i piciu i we wszystkim, w szaleństwach, ale przede wszystkim, zobaczcie, to jest karta, która równoważy przeciwieństwa. Mamy wodę, mamy ogień i to jest, ona mówi o energii, po pierwsze poczucia przepływu, znalezienia miejsca w życiu, czyli na to macie dobre energie w 2025 roku. A po drugie to jest też taka karta, która mówi właśnie o umiejętności godzenia przeciwieństw, czyli wszystkie wagi, które są mediatorami, pomocowcami, którzy, jakimikolwiek pomocowcami, którzy pomagają godzić się ludziom, to dla Was przepiękny rok. Dla wszystkich wag dobry rok na zażegnywanie konfliktów, na rozwiązywanie trudnych spraw, takich konfliktowych w swoim życiu. I teraz albo Wy jesteście jakąś stroną, którąś ze stron tego konfliktu, czy jakiegoś niedogadania, trudnej sytuacji, albo to są ludzie obok Was i Wy będziecie występować w roli mediatora, czyli godzenia stron. Dobry czas na łapanie przepływu w życiu, będziecie miały takie poczucie flow. Dobra, bardzo piękna energia, też wielkie arkana, więc taka mocna, znacząca i zasadnicza. No dobrze, patrzymy. Wagi. Wagi w styczniu 2025 roku. W styczniu dla wag mogą pojawiać się jakieś kłopoty, problemy, trudne sprawy, ale wy sobie z nimi będziecie radzić z lekkością, z łatwością. To jest troszeczkę tak, że jakiś problem się pojawi i ledwo sobie go uświadomicie, to już się okazuje, że sprawa rozwiązana, czyli będziecie miały znowu w tym przepływie, w tej energii przepływu będziecie pięknie, spokojnie rozwiązywać wszystkie jakieś kłopoty, raczej formalne niż jakieś sercowe, bo to umysł, ale też, bo to miecze to umysł, ale też komunikacja, ona się będzie poprawiała, ona będzie płynęła. Jeżeli będziecie miały jakieś problemy komunikacyjne w porozumieniu z ludźmi, to znowu w tej atmosferze umiarkowania, mediacji, godzenia się, ale też zapobiegania konfliktom, będziecie sobie w tym styczniu te sprawy wszystkie rozwiązywać. Luty 2025 roku dla wag. Dobry czas dla nauczycieli wszelkiego rodzaju w szerokim sensie, mentorów, dla osób, które pracują gardłem, nie wiem, lektorzy, ci, którzy czytają, to lektorzy, ale generalnie jest to, i znowu zobaczcie, mocny luty, bo karta Wielkich Arkan, wagi będziecie miały takie poczucie po rozwiązaniu w styczniu tych kłopotów, które będą, będziecie miały takie poczucie w lutym, że odzyskałyście władzę nad swoim życiem. To bardzo ciekawa energia maga, bo ona mówi, że poczujesz w końcu, wago, że jesteś kompletna, masz wystarczającą wiedzę, doświadczenie, nie wiem, poziom świadomości, poziom czasu, poziom finansowy, ale też zaangażowanie i predyspozycje psychiczne, stan psychiczny do tego, żeby wykreować życie takim, jakim go chcesz widzieć i mieć i czuć. Kreowanie, osiąganie celu, wykorzystywanie zasobów do tego, żeby te cele swoje realizować. Poczujecie sprawstwo w lutym, będziecie czuć się sprawcami swojego życia. No i <laughs> marzec 2025 roku, no i czas na refleksję, bo sprawy rozwiązane, Życie, jakby to takie poczucie w lutym, że trzymam swoje życie w garści i mam na nie wpływ stuprocentowy, doprowadzi do tego, że w marcu od czegoś odejdziecie. I odejdziecie w takim sensie, że ta ósemka kielichów to jest taka karta, która mówi o tym, że to dobry czas w tym marcu na to, żeby zrobić taki trochę remanent w swoim plecaku, który taszczycie przez całe życie i wrzucacie do niego różne rzeczy, sytuacje, doświadczenia, przekonania, myśli, uczucia, wiecie, wrzucacie. Ten plecak jest coraz cięższy i w marcu karta mówi: zatrzymaj się, wyciągnij to wszystko z tego plecaka i przejrzyj, co ci służy, a co nie. Do plecaka włóż z powrotem tylko to, co służy twojemu rozwojowi i dalszej drodze życia, co cię wspiera, motywuje, daje ci energię. I z takim lżejszym plecakiem, bo jednak dużo zostawisz już rzeczy, które ci nie są potrzebne, które już swoją rolę w twoim życiu odegrały, i z takim lżejszym plecakiem w marcu masz wybrać nową drogę. I czy to zawodową, czy relacyjną, czy światopoglądową. Słuchajcie, to już obojętnie, to już każda waga sobie sama zdecyduje, którego obszaru waszego życia to dotyczy, ale na pewno dotyczy was wybieranie nowej drogi, ale po refleksji. Kwiecień 2025 dla wag. Dobry czas na, że tak, dodatkowe pieniądze jakieś w kwietniu wam wpadną. No i cudownie, nie wiem, premie, spadki, jakieś no, z obojętnych źródeł, dodatkowe pieniądze i karta mówi: nie wydaj ich od razu, przytrzymaj je na potem. One będą ci potrzebne do zainwestowania w następnych miesiącach, być może, a może nawet latach, czyli zaoszczędź, przytrzymaj. Ale ta karta też mówi o tym, że pieniądze to jedna rzecz, ale takie know-how, czyli jak macie jakąś wiedzę, jakieś umiejętności, to nie oddajcie ich tak po prostu. Trzymajcie, wiedza to też jest cenna sprawa, więc jak macie jakąś mądrość, wiedzę, przytrzymajcie ją dla siebie w kwietniu. Widocznie później będzie to potrzebne. Maj 2025 roku dla wag. Tak, no i ona będzie potrzebna w maju, bo w maju trzeba będzie udowodnić, czyli ta wiedza będzie potrzebna, jeżeli to nie dotyczy pieniędzy w kwietniu, tylko wiedzy czy jakiejś informacji, to będzie to potrzebne w maju, bo w maju będziecie pokazywały, udowadniały, że macie rację. I to jest trochę taka karta, która mówi o tym, że inni zauważą, że wy mieliście rację, ale w takim sensie, że jakby zostaniecie trochę okrzyknięci przywódcą stada.
W jakimś kontekście, nie wiem, zostaniecie szefem, ale to bardziej niż szefem, takim nieformalnym liderem. Czyli w końcu otoczenie zauważy, że waga, ojej, no faktycznie wago, ty miałaś rację. Udowodniłaś, pokazałaś sytuację, życie pokazało, że miałaś rację. I wy się w tych energiach dobrze poczujecie, ale też dobrze poczują się ci, którzy w końcu z ulgą stwierdzą, ojej, faktycznie waga miała rację i to dobrze dla nas, chociaż nie przypuszczaliśmy, że tak będzie. To są energie maja. Czerwiec 2025 dla wag. Dobry czas na miłość. No tutaj karty raczej nie trzeba tłumaczyć w takim ogólnym znaczeniu. Dobry czas na miłość. Dla samotnych wag dobry czas na znajdywanie partnera, takiego rzeczywiście od serducha partnera. Ale też dobry czas na znajdowanie partnerów biznesowych. Jeżeli któraś waga myśli o tym, że chce jakiś projekt uruchomić, czy chce nowy biznes, czy chce firmę otworzyć. Słuchajcie, dobry czas na znajdowanie współpracowników, ale nie pracowników, którym będziecie coś zlecać, tylko takie osoby, z którymi będziecie na równi pracowały nad czymś. Czas też dobrych decyzji w ogóle ogólnie w życiu. Czas bliskości miłości. Czerwiec. Lipiec 2025 roku, wagi. Dobry czas na zdawanie wszelkiej maści i rodzaju egzaminów, na dorabianie, pojawią się jakieś możliwości dorobienia dodatkowych pieniędzy, czyli jakieś umowy zlecenia, fuchy, wiecie, dodatkowi klienci, jacyś poza normalną pracą się pojawią i generalnie dobry ten lipiec będzie dla Was wagi do pracy zespołowej. Tu sobie ten zespół dobrze dobierzecie współpracowników, a tu będzie Wam się dobrze współpracowało. I teraz może to dotyczyć jakichś rzeczy zawodowych, ale też na przykład rodzinnych, że będziecie współpracować z kimś z rodziny w jakimś aspekcie. Nie? Dobry czas na współpracę, zdawanie egzaminów i dodatkowy zarobek. Czy tu raczej wakacje nie, nie? Lipiec, sierpień 2025 roku dla wag. O, i sierpień urlop. W sierpniu odpoczywacie. W sierpniu wagi mogą wziąć urlop, mogą odetchnąć, mogą zebrać siły, uzdrowić wszelkie zmęczenie, jakieś nadużywanie siebie <laughs> przez cały rok. W sierpniu wagi na urlop. Odpoczywacie. Jeżeli któraś waga gdzieś tam ma jakieś chorobowe sprawy, bo się pojawią jakieś dolegliwości, w sierpniu dbacie o siebie i zdrowiejecie. Wrzesień 2024 roku.
No i we wrześniu pojawia się ktoś z przeszłości, z dalekiej przeszłości ktoś do Was przychodzi, z kim dawno nie mieliście kontaktu, ale kogo znaliście kiedyś i przenosi do Waszego życia dobrą energię. I czy to będzie ktoś, kogo znaliście w kontekście znajomego, a teraz przychodzi w kontekście miłościowym, czy to jest przyjaciel, czy to jest jakaś rodzina dawno niewidziana, no to u różnych wag pewnie różnie, natomiast to jest osoba, która przynosi dobrą energię, dobre rady, dobre doświadczenia, dobre wiadomości. Generalnie przynosi dobra emocjonalne do waszego życia. To jest też taka energia w tym wrześniu, która mówi o tym, że waga łapie równowagę emocjonalną, bo jak wy w tym sierpniu odpoczniecie, to we wrześniu będziecie miały inne spojrzenie na otoczenie i na rzeczywistość, po prostu będziecie bardziej zrównoważone. Październik 2025 roku dla wag, no to jak jeszcze u którejś wagi nie ma namiętności, pasji i seksualności, to na pewno w październiku coś się pojawi. I teraz tak, albo w tej kwestii, w obszarze życia osobistego, albo w obszarze życia zawodowego pojawi się właśnie jakiś współpracownik, ale znowu na równi z wami, który będzie bardzo zaangażowany we wspólne działanie. Albo wy się, wagi, w coś zaangażujecie, ale to będzie coś takiego, co was naprawdę porwie. Porwie was ogień, wicher, to będzie sprawa taka, że jak o niej pomyślicie, to będziecie miały płomienie w oczach z chęci działania, z chęci tego, żeby iść naprzód. To też może być mężczyzna jakiś młodszy albo w waszym wieku spod znaku albo byka, albo barana, albo lwa. Też może się taka osoba pojawić. Listopad 2025 roku dla wagi. No i w listopadzie, słuchajcie, mama, babka, szefowa, o ile jest od was starsza, będzie dobrą energią w waszym życiu. Gdyby któraś waga chciała zajść w ciążę albo urodzić dziecko, to bardzo dobrym czasem na to będzie listopad. A generalnie listopad będziecie miały pod taką energią zbierania owoców w pracy wcześniejszej, czyli będą przychodziły do Was w listopadzie rezultaty rzeczy, w które włożyłyście energię we wcześniejszych miesiącach. To też może być po prostu premia za jakiś tam odcinek czasu albo premia za jakiś kawałek waszej pracy, ale generalnie jest to dobry czas na zbieranie plonów. Jeżeli by wam się szefowa zmieniła w listopadzie, to będzie bardzo dojrzała kobieta, chyba że któraś waga będzie awansowała w przyszłym roku w pracy, to to będzie listopad, najprawdopodobniej grudzień 2025 roku. Wagusie mamy dobry czas, no tak, to są święta, więc na pewno jest to dobry czas na to, żeby budować relacje rodzinne, żeby dbać o to ognisko domowe, żeby zająć się właśnie tymi relacjami rodzinnymi, włożyć tam miłość, włożyć tam działanie, żeby się to ognisko domowe naprawdę rozpaliło porządnie, ale zawodowo to jest karta, która mówi, że przyszłością dla Ciebie jest albo praca w firmie rodzinnej, albo założenie firmy rodzinnej, ewentualnie jest to karta, która mówi sukces tuż, tuż, wiecie, tam już za tymi drzwiczkami jest Wasz sukces. No dobra, słuchajcie, wagi. Oczyszczę karty, przetasuję i proszę o radę na poszczególne kwartały dla wag, na poszczególne kwartały 2025 roku. Wagi, wagusie, proszę o informację dla Was, rady na te poszczególne kwartały przyszłego roku. Zobaczmy. Rada na pierwszy kwartał 2025 roku dla wag. No tak, siódemka kielichów mówi o tym, że macie w tym pierwszym kwartale przede wszystkim rozpatrzeć wszystkie opcje i warianty, które się przed Wami pojawią. Jeżeli to jest, nie wiem, odejście do nowej pracy, odejście do nowego związku, wiecie, bo tu jak sobie w lutym wykreujecie, to tu w marcu się mogą różne rzeczy zadziać, zależy w jakim obszarze pokreujecie. Więc karty mówią, jak się pojawią, nie wiem, potencjalni partnerzy czy partnerki, albo różne możliwości pracy, rozważcie każdą możliwość, nawet tą najskromniej wyglądającą. Przeanalizujcie, dowiedzcie się, zasięgnijcie języka, poznajcie każdą możliwość, zanim podejmiecie decyzję. Drugi kwartał 2025 roku i zobaczcie, i tu się już w drugim kwartale pojawia, znowu tu jest trójeczka monet i tu mamy już od lipca trójeczkę monet. Mówiłam o możliwości dodatkowego zarobku. To wy już w drugim kwartale karta mówi buduj, buduj podstawy pod to, żeby współpracować, buduj zespół, z którym potem będziesz współpracować, nie? Tu sobie dobieraj tych partnerów biznesowych w czerwcu. Buduj generalnie jakąś możliwość, ona się już będzie jakby kreowała, już się będą jacyś ludzie pojawiali, sprawy, żeby żeby zbudować możliwość dodatkowego zarobku. To się tu w lipcu pojawi, tu już będziecie, ten się będzie realizował, ale w drugim kwartale nie przegap okazji do współpracy. Nie? Trzeci kwartał 2025 roku mamy kartę cesarza i zobaczcie, pojawia nam się mentor. Pojawia nam się mentor, mędrzec, szef, pojawia nam się, być może wy takim mentorem będziecie dla kogoś, a może taki mentor pojawi się w waszym życiu. To też może być kandydat na partnera stałego. Więc nie przegap mądrości życiowej, ona przede wszystkim przyjdzie tutaj we wrześniu do Was. Po tym takim sierpniowym oddechu, złapaniu sił, we wrześniu przyjdzie ta mądrość do Was, albo ktoś z tą mądrością do Was przyjdzie, zaczerpnijcie z niej albo dajcie, jeżeli to wy tym mentorem będziecie. No i czwarty kwartał 2025 roku dla WAG, no i tu już w ogóle nie ma o czym mówić, szczęśliwa rodzina i karta mówi, jeżeli będziesz potrzebowała wsparcie, to zwróć się do rodziny swojej albo do rodziny swojego pochodzenia, w zależności w jakiej jesteś sytuacji, ale generalnie ten kwartał z tym zbieraniem owoców swojej pracy w listopadzie i z tym sukcesem za rogiem w grudniu dawa poczucie bezpieczeństwa finansowego i stabilizacji. Docencie to. Piękny rok wagi, pracowity, jak to każdy rok, bo tak powinno być, ale piękny rok. No i teraz poproszę na koniec dla wag o przesłanie od waszej duszy dla was, wagi. Oczywiście każdej duszy osobno do każdej osoby. Nie ma jednej duszy wagowej, chociaż kto tam wie, ale przesłania waszych dusz dla was na ten 2025 rok. Popatrzmy, jakie to przesłanie będzie. Zobaczmy dla wag na 2025 rok. Karta Feline. Zobaczcie, taka. Pantera? Nie pantera, to jest puma? Nie wiem. Feline. Dzień, czyli rok, wypełniony będzie szczęśliwymi zbiegami okoliczności. Wiecie, że zbiegów okoliczności i przypadków nie ma, więc wy sobie to szczęście pięknie wykreujecie. Rok wypełniony będzie szczęśliwymi zbiegami okoliczności. A wy w mądrości, w równowadze i w poczuciu przepływu. Wagi. Pięknego, cudownego roku Wam życzę. <laughs> No i do usłyszenia na następnych czytaniach. Pa, pa.